Spójrzmy na zadanie kolejne. No i my na początek chcemy sobie wyznaczyć f od 5 oraz g od 5, gdy mamy takie informacje podane. Czyli przede wszystkim, jeżeli szukamy f od 5, to oznacza, że w miejsce x chcemy podstawić piątkę. No to podstawmy oczywiście tutaj do naszego wielomianu f, no bo mamy wielomian f od 5. No to lecimy. Mamy tak, f od 5 to będzie. Skoro tutaj podstawiliśmy w miejsce x piątkę, to oznacza, że w miejsce każdego x tą piątkę należy sobie podstawić. Czyli otrzymamy u od 5 dodać 2 razy w od 5. No i spójrzmy, co wiemy. Wiemy, że u od 5 jest równe 7, czyli w to miejsce możemy podstawić siódemkę, a w od 5 wynosi minus 2. Czyli tak naprawdę f od 5 to będzie 7 dodać 2 razy minus 2, czyli liczymy dalej. Mamy 7 odjąć 4, czyli f od 5 wynosi 3. Jeżeli chodzi o g od 5, jak to sobie policzymy, no to zobaczcie, że wielomian g mamy tutaj, czyli mamy g od 5, no to zapiszmy. Zatem w miejsce x podstawimy piątkę, czyli także piątka pojawi się i tutaj, i tutaj, bo tu także mamy x. Czyli mamy 2 razy u od 5 odjąć 3 razy w od 5. No i teraz spójrzmy, u od 5 to będzie 7, tutaj mamy minus 2, czyli już spokojnie to sobie wyznaczymy. Mamy 2 razy 7, odjąć 3 razy minus 2. Czyli 2 razy 7 14, minus 3 razy minus 2 to plus 6, czyli tutaj otrzymamy 20. W podpunkcie B poszukujemy u od minus 1 drugiej i w od minus 1 drugiej. Natomiast zauważcie, że tutaj mamy podany przepis na wielomiany f oraz na wielomian g. Zatem wykorzystamy sobie na początek taką informację, czyli obliczmy f od minus 1 drugiej, czy właściwie podstawmy w miejsce x minus 1 drugą do tego równania. Czyli mamy tak, f od minus 1 drugiej równa się, pod x podstawiamy minus 1 drugą, no i dodać 2 razy w od minus 1 drugiej. No dobra, ale co my jeszcze wiemy? Wiemy, że f od minus 1 drugiej wynosi minus 9, czyli to oznacza, że w to miejsce możemy podstawić minus dziewiątkę, Czyli mamy minus 9 równa się u od minus 1 drugiej dodać 2 razy razy 2 razy w od minus 1 drugiej. No i dokładnie to samo zróbmy z tym drugim wielomianem, czyli z wielomianem g. Czyli mamy g od minus 1 drugiej równa się 2 razy u od minus 1 drugiej odjąć 3 razy w od minus 1 drugiej, ale my wiemy, że to będzie równe 13. Czyli przepiszmy, co mamy. No i teraz zauważcie, że mamy dwa równania, to jest równanie pierwsze, to jest równanie drugie i to będą równania z dwiema niewiadomymi. To jest nasza pierwsza niewiadoma, a tu mamy drugą niewiadomą. Czyli my możemy sobie utworzyć dzięki temu układ równań i z układu równań spokojnie już wszystko możemy sobie wyznaczyć. Żeby może było prościej, ja zapiszę, że u od minus 1 drugiej to będzie nasz x, natomiast w od minus 1 drugiej niech to będzie y. Czyli jak wyglądają nasze równania? Tutaj minus 9 równa się u od minus 1 drugiej, czyli x, dodać 2 razy w od minus 1 drugiej, czyli 2y. To samo zróbmy z tym równaniem. Czyli mamy 2 razy u od minus 1 drugiej, czyli 2 razy x to 2x, odjąć 3y. No i najwygodniej będzie chyba rozwiązać to równanie metodą przeciwnych współczynników, czyli ja pierwsze równanie pomnożę przez minus 2, bo dzięki temu przy x będę miała tutaj minus 2, tu będę miała plus 2, czyli liczby przeciwne. No to mnożymy całe równanie przez minus dwójkę, czyli mamy 18 równa się minus 2x odjąć 4y. Drugie równanie przepiszmy. No i dodajemy równania stronami. 18 plus 13 to będzie 31, minus 2x plus 2x to 0, minus 4 odjąć 3 to będzie minus 7y. No i teraz możemy już sobie wyznaczyć y, czyli obie strony podzielmy przez minus 7 i to będzie nasz y. No i teraz, gdy mamy wyznaczonego y, wybieramy jedno z równań, no na przykład niech to będzie to równanie, no i w miejsce y podstawmy minus 31 siódmych, czyli tutaj, no i wyznaczymy dzięki temu x, czyli mamy minus 9 równa się x, dodać 2, czyli 2 pierwsze, razy y, Czyli minus 9 równa się x, liczba dodatnia razy ujemna da wynik ujemny, 2 razy 31 to 62, czyli mamy 62 siódme. No i teraz minus dziewiątkę możemy zapisać jako minus 9 pierwszych, dodać 62 siódme, to będzie x. No i zamienimy to sobie na ułamki o tych samych mianownikach, czyli mamy minus dziewiątkę trzeba pomnożyć sobie przez 7, czyli 63 siódme, dodać 62 siódme równa się x, czyli x to będzie minus 1 siódma. No i teraz zobaczcie, mamy x, a mamy y. Nam tutaj sobie założyliśmy, że u od minus 1 drugiej to będzie nasz x, czyli mamy minus 1 siódmą, bo to policzyliśmy tutaj. Natomiast w od minus 1 drugiej to był y, czyli mamy minus 31 siódmych.